Witam wszystkich na kolejnym kursie z cyklu Jak uzyskać efekt śniegu w Adobe Photoshop. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak uzyskać właśnie efekt śniegu poprzez stworzenie i zmodyfikowanie narzędzia pędzel. Oczywiście pierwszą rzeczą jest wybranie odpowiedniego zdjęcia, które chcemy przerobić. Tworzymy nowy dokument. W moim przypadku jest to dokument o rozdzielczości pięćset pięćdziesiąt na pięćset pięćdziesiąt pikseli. Będzie on nam służył do stworzenia pędzla, który będziemy później wykorzystywać w naszym projekcie. Tworzymy na nim nową warstwę, wybieramy narzędzie zaznaczania, zaznaczamy takie większe kółko i narzędziem wypełniania wypełniamy je na kolor czarny. Ponownie wybieramy narzędzie zaznaczania koło. Tworzymy teraz mniejsze kółko. Robimy to po to, żeby zróżnicować nasze płatki śniegu. Tak samo wypełniamy je kolorem czarnym. Następnie z menu Edit wybieramy Define Brush Preset i nadajemy nazwę dla naszego pędzla. W moim przypadku będzie to Snow Tutorial. Wciskamy OK i z narzędzia wybieramy nasz pędzel. Tak jak widzimy, jest widoczny. Zmieniamy kolor krycia pędzla na biały. Tworzymy nową warstwę i zobaczymy, co nam z tego wyszło. Tak jak widzimy, pojedynczymi kliknięciami mamy równe okręgi, a jak przeciągniemy pędzlem, to takie mało interesujące efekty. No nie jest to coś, co by mogło nas usatysfakcjonować.
Zajmiemy się teraz edycją i zmianą parametrów naszego pędzla. Przechodzimy do narzędzia Brush Settings. Tutaj w dolnym oknie widzimy, jak w danej chwili będzie wyglądał podczas malowania nasz pędzel. Jak widać, no wcześniej powiedziałem, nie jest to coś, co byśmy oczekiwali i co w ogóle wygląda jak śnieg. Wybieramy opcję Shape Dynamics, a w niej Size Guesser ustawiamy na sto procent i uzyskujemy właśnie taki efekt nierównomiernie ułożonych na naszych płatków śniegu. Opcja Control na Off. Zmieniamy Angle Guesser także na sto procent i jak widać spowoduje to nam niesymetryczne rozłożenie naszych płatków śniegu. Przechodzimy do opcji Smoothing i zaznaczamy Roundness Guesser. Spowoduje to y, zmianę kąta nachylenia naszych płatków. Przechodząc do opcji Scattering, zaznaczamy Both Axes i suwak Scatter.
Rozrzucamy całkowicie nasze płatki śniegu. Jak widać, w tej chwili są one malowane losowo. Zaznaczamy opcję Transfers i zmieniamy w niej suwakiem Opacity Guesser także na sto procent i jak widzimy, oprócz tego, że mamy losowo rozrzucone, to jeszcze mamy losowo ustawione krycie naszych płatków. W jednych mamy efekt płatków, które są bliżej obiektywu, w innych efekt, gdzie płatek jest dalej obiektywu, czyli stworzyliśmy tak zwaną trójwymiarowość. Wracamy do opcji Shape Dynamics i zmieniamy Minimum Rounds, co powoduje oddalenie od siebie naszych płatków. Zmniejszając rozmiar pędzla, właśnie taki ładny efekt bez większych problemów w tej chwili już uzyskujemy. Zmieniając opcję Spacing, rozrzucamy całkowicie nasze kropki, które jeszcze bardziej podczas malowania są od siebie oddalone. Można pokombinować jeszcze to we własnym zakresie. W tym wypadku to nam wystarczy. Jeszcze raz popatrzmy, jak to wygląda.
Kliknięcie w jednym miejscu powoduje utworzenie naszych kropek w bardzo różnych dookoła punktach. Są one wybierane losowo, algorytmicznie, także dzięki temu uzyskamy fajny efekt, który nie będzie jednolity i jednostajny dla całego obrazu. Tworzymy nową warstwę, zmniejszamy nasz pędzel i malujemy małe płatki śniegu, które będziemy mieli w tle. Pamiętajmy, że głównym elementem obrazu jest nasza modelka i, i trzeba zrobić tak, aby, aby płatki nie odwracały uwagi widza od głównej postaci na tym zdjęciu. A teraz stworzyliśmy nową warstwę, zwiększyliśmy rozmiar pędzla i dodajemy większe płatki.
Tworzymy trzecią warstwę, zwiększamy rozmiar pędzla i rysujemy duże płatki śniegu. Czwarta warstwa, robimy to samo, czyli zwiększamy wielkość pędzla. Wielkość pędzla zwiększamy Ctrl nawiasy kwadratowe na systemach Windows lub Command nawiasy kwadratowe na systemach macowskich. Wracamy do naszej pierwszej warstwy i dodajemy jeszcze troszeczkę bardzo drobnego śniegu. Przechodzimy na warstwę krycia, którą wcześniej ustaliliśmy i zamazujemy pędzlem elementy, które przeszkadzają nam, a dokładnie są na twarzy modelki. Następnie przechodzimy do menu Filter, Blur, Gaussian Blur i rozmywamy delikatnie nasze najmniejsze płatki. Tak jak widać, nie są już tak natrętne i ładnie komponują się, nie odwracając uwagi od naszej modelki.
Tak to właśnie wygląda. Przechodzimy do drugiej warstwy z naszymi większymi płatkami i robimy dokładnie to samo, czyli filter, blur, Gaussian blur i rozmywamy nasze płatki. Teraz rozmywamy troszeczkę mniej, aby ich widoczność była większa. Właśnie jeszcze bardziej był stworzony ten efekt trójwymiarowości i zbliżających się do nas płatków. Wybieramy warstwę trzecią, filter, blur, Gaussian blur i tak samo jak poprzednio, tylko promień filtra dajemy jeszcze mniejszy, aby jeszcze bardziej uwypuklić tą naszą trójwymiarowość. Na warstwie czwartej już robimy lekko, lekkie zmiany. Wybieramy Blur i Motion Blur. Teraz ostatnim największym płatkom nadamy efekt ruchu. Tak właśnie jakby spadały. Możemy y, zmieniać kierunek ruchu i odległość. Nasz płatek zostanie rozciągnięty i rozmyty. Na ostatniej warstwie robimy tak samo, czyli wybieramy filter, blur, motion blur i nadajemy też efektu ruchu naszym największym płatkom.
Następnie jeszcze raz na największej warstwie wybieramy Blur, Gaussian Blur i aby nasze największe płatki jeszcze rozmyć, dodajemy tego rozmycia i mamy piękny efekt bardzo bliskich płat, opadają, bardzo blisko opadających płatków śniegu. Aby to zwiększyć, oczywiście możemy warstwę skopiować i przenieść w dowolne miejsce naszego obrazu, co spowoduje o, bardzo ładny efekt w różnych miejscach. To samo dotyczy innych warstw. Po prostu przeciągamy i kopiujemy. Następnie przemieszczamy warstwę narzędziem Move Tool w miejsca obrazu, które najbardziej nam pasują. Zmieniamy krycie drugiej warstwy, aby nie była za mocno uwypuklona. I dowolnie kopiujemy sobie każdą z warstw, aby uzyskać efekt, który nas zadowoli. Tak wygląda właśnie końcowa praca, którą zrobiliśmy, tworząc pędzle w kształcie śniegu. Myślę, że jako trzeci przykład fajnie jest to umieć. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do komentowania i subskrybowania. Dzięki i pozdrawiam.